Przed wami Kuba Krzymiński.
Siema. Tak, widzę te spojrzenia w pierwszych rzędach, coś w stylu, co tu robi Łysy z Brazzers, nie? Jak pewnie niektórzy się domyślają, coś tu będę p***ić. O, y, jak ma pani na imię? Znaczy to nie jest a propos tego, co powiedziałem przed chwilą. Marta. Okej, mogło być gorzej. Ale spoko, nie? W sensie, to nie jest najważniejsze. Dla mnie w kobiecie najważniejsze jest wnętrze. Jak mawiał Kuba Rozpruwacz. Swoją drogą to ciekawe, że Jack the Ripper po polsku stał się Kubą Rozpruwaczem. Ja się zastanawiam, jaką tą wędrówkę musiał przejść, co się stało w ogóle, skąd w ogóle się biorą imiona, które sobie nadajemy. I zajrzałem do naszej historii, do naszych władców. Tam jak spojrzycie, to właściwie połowa to jest Bolesław, druga połowa to jest Władysław. Mieli bardzo słaby atlas imion wtedy. Tam czasem się jakiś Kazimierz gdzieś wcisnął, no nie? I musieli mieć przydomki, żeby się w ogóle rozróżniać. No i wiecie, tam Mieszko pierwszy, bo pierwszy, tam Chrobry, bo coś tam, e, Sobieski, bo wódka, wiadomo. E, Kazimierz Odnowiciel e, założył na tym terenie pierwsze spa, także, ale dalej, Krzywousty. Kurna, to było średniowiecze. Ludzie wtedy mieli ryje poobijane na maksa. Niektórzy do tego stopnia, że trzeba było spojrzeć na stopy, żeby się skumać, gdzie on ma przód. Krzywousty się musiał nieźle wyróżniać na tle tej ferajny. Jak takie chodzące dzieło Picassa. Ale dalej nie jest dużo lepiej, jeśli chodzi o przydomki. Laskonogi, plątonogi. Kurna, jakiś problem z tymi nogami mieli. Ile razy książę wrocławski Mieszko Plątonogi musiał się wy***ać na płaskim, żeby dostać ten przydomek? Możemy tylko zgadywać. Ale to była bardzo, bardzo fajna inicjatywa. Ja myślę, że powinniśmy to kontynuować i naszym obecnym władcom również nadawać przydomki. No i tutaj, o ile Wałęsa jest przydomkiem samo w sobie, tak dalej byłby Aleksander Chwiejny, Bronisław Ortograf. I teraz nie wiem, kurna, Andrzej Dupa? Przyszłość stoi przed nami otworem.